Ej, co jest? Kurwa, ja się tak z wami kurwa nie bawię. A pierdolę. A pierdolcie się, ja lecę sobie tam. Lecę po mózga. Tylko gdzie ten móździek? Na dole chyba gdzieś. Tylko kto? Czy on żołnierz, czy kto? Czekaj, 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 czekaj. Ja tu kurwa nic nie widzę, ty. A, super, zajebali go chyba. Najprawdopodobniej. Dobra, wracamy do misji. Nie ma to tamto. <clears throat> Się pierdolić. Kurwa, co ja robię? Rampo? Dobra, zajebmy ich. W końcu. Miejmy z głowy. No wyłazi z nory, kurwa. Ja pierdolę, no co się z nimi dzieje? Nie wiem, podjechać bliżej? Znaczy podlecieć? Jak to coś da. O kurwa, da. Dało. Spierdalaj helikopter, bo cię zajebie. O! Fire, fire! Fire, fire! Zdychaj, kurwa! Brudasie jebany. Ja może sobie zaparkuję gdzieś, bym sobie życie wziął. Bo tak się chyba nie da. Jak się schowa, to ja spróbuję wziąć helikopterem. <clears throat> Zobaczę, czy się da. Aha. Dawaj, dawaj ta, dawaj ta, ludziska. Ja sobie wysiądę, kurwa. Zaraz, kurwa, nie srać. Pozbieram sobie to, co kurwa moje, w pewnym sensie. Mi odjebało? Zaraz mi helikopter rozdupcą. Czym ja będę, kurwa, śmigał? Nie ma co tam, to tamto, trzeba spierdalać. Bo tu się kurwa za gorąco robi się. Było gorąco, ale chuj. Będzie jeszcze. Chuj, zero rakiet.
Tu ląduję albo tam. No to ja sobie pierdolnę może tam. Tam mi się zdaje, że jest bezpiecznie, ale mogę się mylić. A może i tu, i tam trzeba podlecieć. Chuj cię wie. O kurwa. O kurwa. Chuja tu bezpiecznie, no. O kurwa, jak to bezpiecznie, no. Tak to bezpiecznie, kurwa. Się zaraz zesram. Chuj, lądujemy na chama, nie ma to tamto, pierdolę was. I tam pewnie tak myślę. Też trzeba. No zajebiście, kurwa. A jak? Chuj, na chama lądujemy, nie ma co się pierdolić. O, jeszcze kulkę wezmę, kurwa. Jak się nie rozpierdolę. Chyba. Będzie dosyć ciężko, ale zobaczymy. Mamy? No, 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 no. Jest. Kurwa, jest. Kuleczka moja. Dobra, szybko wylądujemy. To będzie trochę ciężej jednak. Trochę. Jest. Szybko, go, go, no, no. Move it, move it. Move. Idzie, lecimy. Eskorta, kurwa. Widzicie, się nie tnie tak, tylko czasem jakieś dzikie przecinki, kurwa, są. O. Wykrakałem, kurwa. To jest dla mnie patologia, kurwa, bez przesady. Coś tu, kurwa, nie pasi. Albo dla tej gry, albo coś, czegoś brakuje. Za mało jest w moim kalkulatorze. Ale chuj mnie boli, skończymy to. Nie będę obniżał żadnych wymagań, pierdolę. Kurwa, chcę nacieszyć oko. Wy pewnie też. Dobrze chodzi, nie jest tak źle. Trochę się tam zwiechę ma, to chuj. O, rozjebiemy przy okazji. Czemuż nie? Kasa się przyda. Na jakieś fajne te. Trzeba, kurwa, uniki robić. O, o, żeż w dupę, kurwa, konia. Ja pierdolę. O. Helikopter destroyed. I chuj. Gdzie jesteśmy? A! Kurwa. Teraz mamy nówkę nieśmigane. Ale rozjebać muszę, kurwa.
Ghost 12, RTB, priority 1.
Nie odmówię dla kasiory.
On your nav now. Out.
Nie ma to tamto. Jestem napalony jakoś na to strasznie. O, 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 o. Gdzie ten jebany, kurwa, gniazdo? Ile tu gniazda jest w ogóle? No jebać ten mózga tego. Pierdolę was. W dupę, kurwa.
Trzeba uniki robić, uniki robić. Wow, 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 wow. Yeah. Destroyer. Jest pieniądz za fatygę. Iha. Co kurwa? Co oni tam pierdolą?
What's your delay there, Ghost 12?
Dobra, lećmy po tego fiuta.
Orders are RTB. Out.
Może się uda.
Roger, en route.
O, nie wiem, żeby nie zginął chociaż. Czekaj, czekaj, czekaj. Chwila. Rozjebię jeszcze jedno gniazdo i lecimy.
Hey, Blue Boy, get your men out of here.
Aha.
Thank God you guys are here.
Chuj.
Get your men out now.
Guys, we're done. Let's let the professionals handle it.
Chłopaki czekają. Ale naprawdę nikogo nie widzę w helikopterze. Helikopterze. Helikopie jebane. Dobra. Nie było tak źle. Co to jest? A. O kurwa. Jeszcze to rozjebiemy, będzie git. Jak mnie nie rozjebią przypadkiem, kurwa. O kurwa. Zaraz rozpierdolim to. Pierdalaj helikopter, no co za idiota jebany. Pierdala się pod ogień. No i gitara, trzeba spierdalać. Jakbyście mieli cierpliwość, to bym wszystkie porozpierdalał na mapie. Bo one się rozjebiesz, to zaraz nowe jakieś będą. Więc kurwa, ale pieniądz można zarobić. No, twój sygnał.
Ghost 12, Ghost 12.
Oh shit.
Oh shit, that's my call sign.
Oh shit. Dobra, lądujemy, kurwa, lądujemy, nie ma pierdolania się. Ale wylądowałem. Prawie co nie wpadł ja do morza. Czy do oceanu, nie do morza. Ja też wysiadłem? Ciekawe.
No. Not good, not good. Teraz się zabawimy w chuja złego. Ho, ho, ho. O ty kurwa. O, jebut. Teraz tego muszę zrobić ten. Kurwa. O! Wiecie? Yeah. O kurwa, chyba wszystkich rozdupcyłem. Nie. Nie. Nie, kurwa. Tylko nie on. Tylko nie on. Proszę was. Proszę. Ja was błagam, kurwa. Tylko nie on. Nie lubię tego sukinkota jebanego. O, to, o, a, nawet nie tak źle idzie, ty. A, wcześniej miałem takie problemy, że ja pierdolę. Ej, kulesie, mnie wkurwiacie już powoli. Kurwiacie mnie, goście. A, na nich dobry jest nawet granatnik ten jebany. Karabin zwykły nawet. O Jezu, co myślisz, że to mnie boli? Czy chyba pojebało gościu. I co więcej? A jakby kurwa inaczej? Czekaj. Czekaj, jak to było, kurwa? O! Wyjdzie, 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 wyjdzie. No. Ole wypierdoliłem, kurwa. Nie, zajebiste to jest zajebiste. Jednak. Siema, Ziutek. Co powiesz? Gdzie jest tego najwięcej syfu? O! O! Dawaj, dawaj, dawaj! Kurwa jebana przecinka, jak zawsze. Brawo! Brawo, kurwa!